Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Wracam do Was po takiej małej przerwie. Po prostu potrzebowałam tego czasu, żeby wszystko ogarnąć. Chciałam się z Wami podzielić faktem, że już urodziłam. No Wy już pewnie o tym wiecie, bo widzieliście ten poprzedni film, gdzie jest pokazana ta cała transformacja w ciąży, jak ten brzuch rósł i pokazałam Wam również, jak mój brzuch wygląda po porodzie. Bo stwierdziłam, że to jest taka rzecz, no na przykład mnie to zawsze interesuje, jak ten brzuch wygląda po porodzie i szczerze powiedziawszy, po pierwszym porodzie tego za bardzo tak nie pamiętałam. Wydawało mi się, że on dosyć szybko był płaski, a tutaj jednak po porodzie ta macica jeszcze jest na tyle duża, że jednak ten brzuszek jeszcze wyglądał na taki ciążowy. Natomiast macica po porodzie przez miesiąc około się obkurcza i z dnia na dzień ten brzuszek staje się coraz to mniejszy. Słuchajcie, ja Wam w ogóle tyle chcę powiedzieć. Chciałabym Wam powiedzieć o porodzie, bo... Czekajcie, bo ja tak tutaj się maluję i nie mam lusterka, tylko patrzę sobie w podglądzie, co tam się na tej twarzy dzieje. Więc odnośnie brzucha, to tutaj pokazuję Wam zdjęcie, jak wyglądałam chyba dzień po porodzie. Tutaj jest jakieś 10 dni po porodzie. No, w tej chwili jest 13 dni po porodzie. Ten brzuszek no jeszcze jest taki widoczny, ale już znacznie mniejszy. Jak widzicie, mam jeszcze spodnie ciążowe, bo są bardzo <laughs> wygodne do chodzenia po domu, ale za niedługo zacznę nosić takie normalne spodnie. Bardzo długo na to czekałam, bo te końcówki ciąży już były dla mnie bardzo trudne. Było mi naprawdę bardzo ciężko i po porodzie teraz już nagle nie pamiętam tego, jak było mi ciężko, bo czuję się o tyle lżejsza. W ciąży, żeby się tak dobrze liczyło, to przybrałam około 10 kg i po porodzie od razu było 6 kg mniej. To znaczy, nie wiem, czy tak od razu, po prostu jak w domu miałam możliwość, żeby się zważyć, to było tych kilo 6 mniej. Później gdzieś po tygodniu jeszcze 1 kg ubył, więc aktualnie zostały mi 3 kg jakby nadprogramowe, ale to wiecie, jest też większa objętość krwi, pokarm, coś tam może więcej po prostu jeszcze zostało po ciąży. Także no mniej więcej jest dokładnie ta sama sytuacja, co przy pierwszym dziecku, że około 50 kg w tej chwili ważę. 51 tak naprawdę. I co Wam mogę powiedzieć? Odnośnie porodu. Ja nagram osobny film na temat porodu, bo po prostu chcę, ja sobie spisałam wszystko, co się działo podczas porodu, bo to się tak szybko działo, że musiałam sobie to spisać, bo mi to po prostu uciekało z pamięci, więc mam to mniej więcej spisane, ale też wydaje mi się, że nie wszystko dobrze zapamiętałam, bo wiecie, to są niesamowite emocje. Odnośnie porodu powiem Wam tak, że Miała być cesarka ze względów medycznych i ja szłam do szpitala w Katowicach UCK. To są Panewniki, Ligota. Jakby z myślą już pogodziłam się z tym, że to będzie cesarka. Musiałam być dzień przed cesarką, zgłosić się na izbę przyjęć i no towarzyszyły mi <laughs> duże emocje. Ja się tej cesarki bardzo bałam, ale ja się pogodziłam z tą myślą, że będzie cesarka. Do tego stopnia się bałam, że po prostu ciągle napływały mi łzy, był płacz. Przeżywałam to. No i zostałam przyjęta na tej izbie przyjęć jakby z kwalifikacją pod cesarkę. I słuchajcie, wieczorem, to było takie późne popołudnie, miałam jeszcze takie jedno badanie ginekologiczne i pani tam powiedziała, że tutaj ja w ogóle jestem super kandydatką do porodu naturalnego. I że będzie poród naturalny. I słuchajcie, ja, która całe życie się bałam cesarki, dowiedziałam się, że musi być cesarka ze względów medycznych. Już nie będę Wam tutaj opowiadać dokładnie. I pogodziłam się z tym. Stwierdziłam, no trudno, jakoś to przeżyję, bo tak sobie pomyślałam, no fajnie, przynajmniej nie będę tak cierpieć, nie będzie mnie tak boleć, ale bałam się przede wszystkim tej blizny i nie wiem, jak ona się będzie goić, jak będę dochodzić do siebie i bałam się przede wszystkim tego, że mam w domu małe dziecko, które może mnie w tą bliznę jakby z zaskoczenia dotknąć i bałam się, że po prostu się coś uszkodzi. Więc to były takie moje obawy, no ale jakieś 12 godzin przed porodem, przed planowanym porodem pani powiedziała, że tutaj pani się kwalifikuje do porodu naturalnego, to będzie lepiej dla pani, szybciej pani dojdzie do siebie, nie będzie operacji, nie będzie nacięcia tutaj powłok brzusznych. Słuchajcie, ja wtedy od razu znowu łzy. Ja po prostu miałam w sobie tyle emocji, to był bardzo trudny czas. No i mówię, no tak, no jeżeli to będzie najlepsze, no to okej, godzę się. I miałam podpisaną zarówno zgodę na cesarkę, jak i na poród naturalny. Ta zgoda na cesarkę pani powiedziała, że w sumie to chyba potarga, ale jeszcze inna pani powiedziała, nie, jeszcze to zostawimy, bo może jeszcze się coś wydarzy. I ostatecznie następnego dnia rano na czczo szłam na salę porodową i tutaj cała historia to już będzie historia mojego porodu. Opowiem Wam to w osobnym filmie, bo poród naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajny poród. <laughs> Oczywiście bolało, ale zupełnie inny poród niż poród, który miałam w Katowicach w szpitalu Bonifratów. No i co Wam jeszcze mogę powiedzieć? No nie chcę tutaj zaspoilerować, ale jestem z siebie niesamowicie dumna, bo urodzić dziecko to jest wyczyn i nawet teraz gdzieś tam mi ten głos drży, Ale cieszę się i jak patrzę na moje dziecko, to się zastanawiam, jak to jest możliwe, że tak duże dziecko wyszło. <laughs> Nie pojmuję tego po prostu. To jest niesamowite, tak? Chyba że no w tej chwili na przykład jak jest prawie 2 tygodnie po porodzie, to możliwe, że dziecko jest jakby dużo większe niż jak się tuż po porodzie, tak? Że te 2 tygodnie to jest taki czas, że już dużo urosło i jak ja patrzę na dziecko dwutygodniowe, to sobie myślę, że no nie, no on jest tak duży, że to jest niemożliwe, że on wyszedł, tak? Więc opowiem Wam wszystko w tym kolejnym filmie, już nic nie mówię. I jeszcze odnośnie tego, że ja Wam teraz mówię, że jestem 2 tygodnie po porodzie, ten film pojawi się znowu trochę później, bo ja po prostu, no teraz akurat mam chwilę, więc sobie stwierdziłam, że sobie to nagram, ale zanim to zmontuję, to będzie trochę później, więc Wy wszystko jakby widzicie w takim opóźnieniu, czyli jak ja mówię, że jest 2 tygodnie po porodzie, to już jest dalej. W ogóle sobie zaplanowałam cały taki scenariusz, jakie filmy chcę, żeby wchodziły na kanał. W najbliższym czasie pojawi się też recenzja czegoś. Pokażę Wam coś, co już wcześniej chciałam Wam pokazać. Zaraz tam pójdziemy, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że haul zakupowy Peksa będzie na kanale. Tylko że czekam, aż ten brzuszek jeszcze troszeczkę zejdzie, bo też będę pokazywać Wam jakieś spodnie z wysoką talią i chciałabym, żeby to fajnie wyglądało, także gdzieś tam miesiąc po porodzie, czyli już za niedługo, po prostu pokażę Wam bardzo fajne ciuchy, naprawdę. A teraz idę Wam jeszcze pokazać taką dużą rzecz dla dziecka, z której jestem niesamowicie zadowolona, bo jest przepiękna. W ogóle tak skojarzyłam sobie, że mam nowe klapki, które kolorystycznie pasują do naszego wózka. Słuchajcie, mamy wózek po pierwszym dziecku, natomiast ja po prostu zakochałam się w tym, jak teraz wyglądają te nowoczesne wózki. Bardzo podobają mi się te takie złote, mosiężne elementy w wózkach. Naprawdę świetnie to wygląda. Tutaj bardzo fajna jest torba, to jest wózek z tej samej firmy Camarelo, z której miałam pierwszy wózek i to jest wózeczek dla naszego dziecka. Jest naprawdę przepiękny, ale jak troszeczkę sobie więcej nim pojeździmy, poużywamy, to wtedy nagram Wam recenzję na jego temat. No postaram się w miarę szybko, żeby ktoś, kto jest tuż przed porodem, mógł jeszcze coś takiego zobaczyć sobie i podjąć jakieś decyzje zakupowe. I jeszcze te detale, naprawdę rewelacja, także nasz Bobasek ma nowy wózek. Stary po prostu można sprzedać, tak żeby też komuś służył. To, jak ten wózek wygląda, to jest mistrzostwo świata, naprawdę jest fenomenalny. A tak przy okazji tego vloga chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam sobie tak na próbę W Action taką paletę cieni i właśnie jestem w trakcie jej otwierania i ciekawa jestem, czy ktoś z Was może jej używa, bo wydaje mi się, no kolorystycznie jak najbardziej mi odpowiada. Ja uwielbiam taką kolorystykę. Właśnie chciałam, żeby mieć coś takiego troszeczkę w czerwień wpadającego, no i takie kolory ziemi, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, zobaczcie, nawet tak dosyć fajnie jest napigmentowana, więc bardzo się cieszę, za 10 zł tylko była, więc będę testować. Dajcie znać, czy ktoś z Was używa i czy jesteście zadowolone, bo mi właśnie moja paletka, właśnie nie wiem jak ona się nazywa, z Eveline Burn albo Nude chyba, Nudziaka teraz mam, to już się mocno kończy, więc tutaj to będzie taka dobra alternatywa. No i dlaczego taka decyzja, że jednak nowy wózek, bo jakby przy pierwszym dziecku bardzo dużo rzeczy się kupowało nowych, natomiast teraz przy drugim dziecku praktycznie, no widzieliście w poprzednich filmach, że praktycznie nic nowego się nie kupowało, bardzo niewiele rzeczy, bardzo dużo ubranek już miałam, nie trzeba było nic nowego kupować. Stwierdziłam, że wózek chciałabym po prostu, to było zawsze moje marzenie, zawsze podziwiam, jak ktoś ma taki fajny, nowoczesny wózek, to stwierdzam, że ja też bym taki chciała. Po prostu spełniłam swoje marzenie o bardzo fajnym wózku, takim, który mi się po prostu podobał, więc stąd taka decyzja. Dobra, jak widzicie, będę musiała kończyć. Zabieramy się za śniadanko, także do zobaczenia, cześć!